Gdzie ono jest? On tu, on tu faktycznie biegnie! Skubany tu faktycznie biegnie teraz! Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lisiusz, że to jest ponownie Cut Content. FNAF, S B, Ruin. Ale zainstalowałem drugiego moda na e, polskie napisy, bo myślałem, że jest niekompatybilny, a okazał się kompatybilny z tym modem, więc można grać w tego FNAFa po polsku, po polskiemu. O ile się teraz załaduje. Okej, gra się załadowała. Idziemy w bardzo dobrą stronę. Teraz z tego co pamiętam, moim questem jest... E, Okej, tu jest całkowicie nowe miejsce. Nowy wygląd. Tego nie było wcześniej. Wygląda fun. Wygląda fajnie. To miejsce wyglądało całkiem inaczej. Ej, wygląda zarąbiście. Wygląda inaczej. Wygląda fajnie. To wygląda zarąbiście i przejścia do Roxy e, i do fryzjerni Roxy. Tam był gokardy. Wymagany czwarty poziom. Czyli tam też nie przejdę. Więc jedyne miejsce, w jakie mogę się aktualnie udać, jest tutaj do Freddy'ego. Ale zanim pójdę do Fryderyka Fazbear Misia, to by, pamiętałem, że to był prezent. Maska Roxy. Bo spokojnie.
Freddy, are you okay?
There you are.
Tutaj jesteś.
I was so worried. I waited and waited for you. I missed the hourly recharge and have been trying to get down to parts and service.
O.
I think something is wrong.
Is there anything I can do?
Aha.
Help me get to parts and service.
Okej.
Of course I will. How do we get there?
It is down under the main stage. Normally the stage lift takes me down there after every concert. That is really the only way I know how. Use that door behind me. It will take you to the rehearsal room on the other side of the building.
Okej, ale tu jest też przejście do góry.
Look for a backstage pass, then find a way to turn on the lift.
Good luck, superstar. Entering rest mode.
Okej, tu nie wejdę czwarty poziom.
Okay, I'll do my best.
Freddy wszedł w tryb spoczynku. Alright. Ale, ale jest mega, mega jak na razie.
Are you lost?
Zgubiłeś się? Maybe. Maybe I'm... I zgubiłem się. O, ale oczywiście wczytywanie. Teraz dajcie mi dziesięć minut. O, nawet szybko się załadowała. O. Teraz się z twoim, no to się możesz zdziwić. Się bardzo możesz zdziwić. Koszulka z ikoną Freddy'ego. Tu gdzieś idzie Roxanne. O, to tam jest. Cześć, Roxanne.
Don't be scared.
Nie bój się, ja się nie boję. Mam wrażenie, że to przejście, że zostało tutaj zmienione. Tego tu nie było wcześniej. Tego tu nie było wcześniej. What? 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 Tego tu wcześniej nie było. Bo tego, tego, tej znajdźki wcześniej też nie było. Tej znajdźki wcześniej też tu nie było. What?
I don't know how to fix it. What am I going to do? If Freddy was working, we would have him by now. Okay, I didn't mean to. He walks through every security door as if he owns the place. No, I can find him. It won't be like the last one.
Okej. Tego dialogu też wcześniej nie było nigdzie. I to było ciekawe. Ale Freddy mnie już znalazł. Tylko on mnie nie wyda. Okej, okej. To, to jest mega. Szkoda, że to jest niekanoniczne tylko. Ale to jest mega. To jest przez to mega. Okej, tu też jakieś dodatkowe drzwi, które najprawdopodobniej nie mają żadnego znaczenia.
Chyba, przynajmniej. Nie wiem, co tu jest? Coś tu jest schowane? Ten królik, tego też nie kojarzę, żeby wcześniej było. Nie, nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie. Prezent? Ja będę musiał naprawdę poświęcić jeden cały odcinek później na tym, ile tu jest nowych rzeczy. Nie.
Freddy said I can find a backstage pass around here somewhere.
Czekaj, ale tu jest przejście gdzieś dalej. Co jest? Gdzie ja tu mogę jeszcze iść? A, ja tu mogę... Z... <clears throat> Ja tu mogę zrobić kółko. A to w sumie spoko. Dziwne, to dziwne takie, że zrobili, że tu można zrobić kółko, ale no w sumie spoko. Eee... Czekaj, mogę wyjść tu od razu? A fajnie, że nic nie widzę. Gdzieś tu naładowanie latarki by się przydało. Mam faktycznie że, wrażenie, że jest now, nowe też odgłosy tuptania, bo faktycznie nie kojarzy mi się, żeby były takie odgłosy jak teraz są. Przynajmniej pochodzenie, chodzenie po drewnie.
Got it! Now I should be able to find the lift controls.
Druga trzydzieści. Okej, kolejny upgrade latarki. Upgrade latarki zawsze spoko, bo latarkę się dużo używa. A czym dłużej będzie wytrzymała, tym dłużej będzie wytrzymała. Okej. Jo, jak to wygląda? Tu jest przejście tutaj teraz. Ten trzeci poziom. Yo, jakie fajne pomieszczenie. Zajebiste. O mój Boże, ten znowu wczytuję, jaka jest jak tu podchodzę, mimo że nie mam do niego dostępu. Ho.
Gdzie ja mam teraz iść w takim razie? Tu też jest potrzebny trzeci. Przestań wczytywać coś, co jest niepotrzebne. O, tu mogę jedynie iść. A to gdzie ja mam? O, cześć. E, no!
You can't hide forever.
Nawet nie byłem w twoim zasięgu. Co to jest? Nightmare Helpy? O nie. Poszła. Poszła, poszła. Exit, exit, exit. No wymagany czwarty, czwarta dupa. Dupa wymagana. Dobra. Ja chcę wejść tu. Ja chcę zobaczyć, co tu jest. Bo tu jest kuchnia, nowa kuchnia. A tu jest ten robot, cześć. Cześć, przystojniaczku. Czy mogę przyjść tutaj? E? A co to jest za miejsce? Czy ja tu mogę... Mogę... S... Możesz mi zrobić drinka, ziomuś? Nie mogę skoczyć na krzesło. O, mogę. Ziomuś, zrobisz mi drinka? Ja wiem, że nie mam nawet pewnie z, nie wiem, z dziesięciu lat, ale... Ale zrobisz mi drinka? Ziomuś, mordo. Uuu, a może ty już masz gotowego? Fast pop. Mam nadzieję, że jest bez, bezalkoholowy. O, cześć, mordo. Coś w kiblach, coś, ktoś.
Hey kid, come on out.
Tu jest Roxy.
We're only trying to help.
No nie wiem, czy stara się mi pomóc. Okej. Dobra, udało mi się znaleźć tego wenta. Więc teraz do niego wejdziemy i tu widzę, że jest save.
This is backstage? I guess it's why they keep the curtains Closed.
Więc to tutaj miałem się finalnie dostać. Bo jest Helpy w, z do, znaczy dodatku z Help Wanteda drugiego wskazujący miejsce. Dobra, ta gra jest bardziej rozbudowana, niż spodziewałem się, że będzie. Teraz. Admin Pass. On mi teraz daje upgrade? Nie, dalej mam dwójkę. To poluj mi admin pass. I have a admin. O, jak tak patrzę teraz na te rzeczy, to mi się przypomina e, Mimic. Secret of the Mimic, jak tutaj. A jak tutaj. Jak w tamtym miejscu inaczej. Okej, tu też trzeba jakieś przejścia. Jak, w- jak było ki- to, to, to miejsce, gdzie tam się też nagrywało filmy. Miałem się wysłowić. I tu jest miejsce do te... O mój... Okej, to ma sens. I to jest przejściem... Okej. czterysta I Q. czterysta I Q. Dobra, dobra, dobra. czterysta I Q.
There's something else in here. What's this? It looks old.
Gregory? What did you do?
O.
Something happened. I can communicate again. I think you fixed my signal. Thank you.
I can see you on the monitor, but I didn't think you could stand up.
Mam, mam też trzeci poziom.
Consider it a second wind.
Freddy, I see Roxy and Monty on the cameras. They're both coming to the office.
Do not let them in. The security doors are equipped with electrical deterrents. If you see them banging on the doors, hit the appropriate button. The shock should stun them.
Okay, but how do I get out of here?
Do you see the large vent in the floor? You are probably standing right on top of it. If I can reach the room under you, I should be able to force it open and let you out. All the doors appear to be on lockdown. Hmm. Look for me on the monitors. If you see me waving, push the button in front of the corresponding monitor to open the door.
Okej. O!
Hurry, Gregory!
I see you, see you soon.
I cannot stop her!
Dobra, to jest fajne. To jest... To jest cool. Dobra, on wali w m- mikrofon. Roxanne wali w T.
Quickly, open the door.
A gdzie jesteś, Freddy?
O, Vanny tu idzie! Vanny tu też idzie!
Quickly, open the door.
Vanny tu też idzie! Vanny tu też idzie! To nie te drzwi, to te drzwi były. E, Vanny tu też idzie.
Over here.
E, mikrofon. O... Gdzie ona jest? On tu, on tu faktycznie biegnie! Skubany tu faktycznie biegnie teraz!
Jump down!
Freddy, you saved me!
On skubany teraz faktycznie tu biegł!
I'm so sorry. I couldn't find any lift last one. All I found was this thing.
O, to teraz też jest inne miejsce, fajnie.
Follow me to the atrium. That is a program disc for the stage show. If you use it in the sound booth, you should be able to run a Showtime program, which will activate the lift.
To pójdziesz, czy coś? Bo jak mam iść za tobą, to... Okej. Dawaj, Freddy. Ale on... Ej, to było zarąbiste zobaczyć, jak skubany faktycznie biegnie. Dobra, ale wiecie co? Ja bym save'ik. Czy nie mogę? Nie mogę! Yo. I tu jak faktycznie idziemy po jakichś innych korytarzach, Freddy, gdzie ty mnie teraz ciągniesz? Ohoho. Ja nie poznaję tej gry. Ja actually... A, idziemy wyżej. Myślałem, że Freddy mi otworzy. Ja actually nie poznaję tej gry teraz. Powinno być takich więcej momentów, gdzie faktycznie chodzimy za Freddym. W jakieś miejsca. Nie tylko ten Freddy tak pomocny do wezwania, ale gdzieś faktycznie nas prowadzi, idziemy i że takim faktycznie jest druhem koło nas, który idzie. O nie, ja słyszę Vanny. Ona tu gdzieś jest. Gdzie ona jest? A i tam się coś uchyliło, czy mi się wydawało? Gdzie ona jest?
Dobra, nie, idę za Freddym.
Gregory, my systems are failing. Go to the sound booth on the third floor balcony.
Ja... O, jaki ten lag.
Run the performance program on that disc, then meet me back on the stage.
O, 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 no przestań. Okej, to...
Please hurry. You do not have much time.
To... To jest...
It is almost the end of the hour.
To ja nie mam pytań.
I will wait here.
Tu poszło dużo pracy, żeby to było tak dobrze zrobione. Ja nie mam pytań. Ja, ja nie mam pytań. Ja naprawdę nie mam pytań. I co, my faktycznie idziemy z Freddym tam? Od razu? A czy ja mogę pobiec przodem? Martwi mnie fakt, że ja nie mogę zapisać gry, a to już jest długi, długi etap. Czy on nie będzie szedł, jak nie będę stał koło niego? On chyba nie będzie szedł, jak nie będę stał koło niego, więc muszę stać koło Freddy'ego, żeby on szedł mimo wszystko dalej do przodu. Jakby... Wiecie, co jeszcze było faktycznie fajne? Jak faktycznie było widać, jak ta Vanny tam na przykład niżej gdzieś sobie przechodzi, coś robi. A kto mnie zauważył? Nie, no nie. Nie. Przegrałeś. O mój Boże, i to wszystko od nowa? I tu jest save dopiero. Dzięki za oglądanie tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, widzimy się w następnym odcinku, kiedy to nadrobię, o ile, o ile to nadrobię. Yy, gra się zapowiada mega. Gra się zapowiada mega. To wszystko tutaj wygląda mega. Ale to zobaczymy next time. Bye. Ja to, mus- ja to nie mam czasu teraz nadrobić, a muszę to nadrobić, więc... Bye. Tylko zobaczę, czy coś tutaj jest? Nie, trzeci poziom. No to wyrąbane.